Ciastka z jabłkiem kocha każdy. Dziś zapraszam Cię na wyjątkowe i bardzo proste ciasteczka z dwóch składników. Chrupiące ciasto i rozpływające się w ustach jabłko to połączenie idealne. Napisz w komentarzu, jakie ciasteczka lubisz najbardziej. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Ulubione jabłka obieram ze skórki i wydrążam z nich gniazdo nasienne. Jeśli nie masz derylownicy do jabłek, pokrój najpierw jabłka w plastry i za pomocą kieliszka wytnij z nich gniazda nasienne. Następnie jabłko kroję w plastry. Z ciasta francuskiego wycinam kwadraty, które są trochę większe niż kawałki jabłka. Połowę kawałków ciasta nacinam. Możesz to zrobić za pomocą noża. Na kawałku ciasta bez nacięć układam plaster jabłka i przykrywam go kawałkiem ciasta z nacięciami. Ciastka schładzam w lodówce, aż ciasto stwardnieje. Następnie ciastka smaruję roztrzepanym jajkiem i posypuję cukrem. Piekę je w dwustu dwudziestu stopniach Celsjusza, grzanie góra-dół przez około dwanaście piętnaście minut. Napisz w komentarzu, jakie wypieki z jabłkami lubisz najbardziej. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!